W tym świątecznym dniu łączymy się w Trójce z Michałem Pieńkowskim. Dzień dobry, czy już może dobry wieczór, witam.
Dzień dobry.
Michał Pieńkowski, filmograf, reprezentujący bardzo szacowną instytucję związaną z historią polskiego kina, czyli to Filmoteka Narodowa, Instytut Audiowizualny. Myślę, że właśnie taki dzień jak jedenastego listopada bez wątpienia od razu wywołuje wiele rozmaitych skojarzeń w osobach zajmujących się zawodowo polskim kinem, nawet tym najstarszym. Zgadza się?
Wydaje mi się, że nawet szczególnie tym najstarszym, bo no, ja akurat pracuję z naszą kolekcją międzywojenną i jeśli chodzi o tę część naszej kolekcji, to całkiem dużo jest filmów, które albo nawiązują do jedenastego listopada wprost, albo przynajmniej podejmują tematykę blisko związaną z wydarzeniami, które doprowadziły do odzyskania niepodległości. Także ten temat w naszym przedwojennym kinie pojawiał się dość często.
Zanim porozmawiamy o tych pierwszych polskich filmach związanych właśnie z niepodległością, to ja bym pokusił się o to, by sięgnąć myślą do wcześniejszych czasów, bo jak wiemy, kino istniało wcześniej niż dzień, w którym Polska odzyskała niepodległość. Właśnie, czy można mówić o tym, że także w kinie, w filmach były jakieś zwiastuny tego, co dopiero miało się wydarzyć?
Przed pierwszą wojną światową w czasach zaborów to akurat było bardzo mocno utrudnione, dlatego że większość kinematografii, tej, którą dzisiaj uważamy za kinematografię polską, ona rozwijała się pod zaborem rosyjskim, a tutaj musieliśmy borykać się z bardzo ostrą cenzurą.
Oczywiście.
W związku z czym jakiekolwiek wątki patriotyczne, niepodległościowe, no one były bardzo źle widziane i najczęściej takie filmy po prostu albo były okrojone, albo w ogóle wstrzymywano ich produkcję, także niestety niezbyt często takie wątki mogły się pojawiać. Wprawdzie próbowano je jakoś tam przemycać, ale to były dość rzadkie sytuacje, bo no ta rosyjska cenzura była na tym względzie bardzo, bardzo mocno przeczulona.
A jeśli już myślimy o roku tysiąc dziewięćset osiemnastym i późniejszym czasie, no to tutaj już można odnotować zmianę.
To właściwie błyskawicznie się zmieniło, dlatego że kiedy tylko kinematografia mogła opowiadać o tym wszystkim, czego publiczność bardzo chciała, a o czym dotychczas opowiadać nie można było, no to takie filmy niemal natychmiast zaczęły się pojawiać i już w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, dwudziestym, dwudziestym pierwszym zaczęto realizować filmy patriotyczne, a także filmy opowiadające właśnie o pierwszej wojnie światowej, o tych wydarzeniach, które no w pamięci widzów były wtedy jeszcze zupełnie świeże, bo to się dopiero co wydarzyło. I niektóre z tych filmów to wręcz w kilka miesięcy po autentycznych, historycznych wydarzeniach, już kilka miesięcy później pojawiały się filmy na ten temat, filmy fabularne, które no oczywiście musiały to być jakieś historie romansowe, ale osnute były na tym historycznym tle i na prawdziwych wydarzeniach, które dopiero co miały miejsce. Jednym z takich filmów jest na przykład Cud nad Wisłą, który został zrealizowany raptem kilka miesięcy po faktycznej Bitwie Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. I takich filmów wtedy powstawało bardzo dużo.
Ale myślę, że należałoby jednak zauważyć, że te pierwsze filmowe świadectwa Pewien zapis wydarzeń, które wtedy miały miejsce, to jednak był zapis dokumentalny, prawda?
Częściowo tak. Oczywiście filmów dokumentalnych wtedy również powstawało całkiem dużo i no niestety niezbyt wiele z nich dotrwało do naszych czasów, ale nawet w filmach fabularnych pojawiały się pewne dokumentalne wstawki. W latach dwudziestych była taka moda, że bardzo często pod koniec filmu takiego właśnie historycznego, patriotycznego pojawiały się jakieś autentyczne sceny dokumentalne z jakichś defilad, z jakichś uroczystości państwowych, które miały w pewnym sensie pokazywać, że ta historia, która w tym filmie została opowiedziana, ona do czegoś doprowadziła i to, co tam jest pokazane w tym filmie, to naprawdę miało swój skutek i na tak jakby na dowód pokazane są te autentyczne, dokumentalne sceny.
I do rozmowy z Michałem Pieńkowskim na pewno dzisiaj w Trójce jeszcze wspomnieliśmy fabułę, film Bitwa Warszawska, a jakie kolejne tytuły, jakie tematy w kręgu zainteresowań ówczesnych filmowców pojawiały się w kolejnych latach, po odzyskaniu niepodległości oczywiście.
Rok później, rok później wszedł na ekrany film Rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci. To akurat była historia opowiadająca jeszcze o czasach Powstania Styczniowego, więc o dużo dawniejszych dziejach, ale to również był dramat patriotyczny, historyczny, wpisujący się poniekąd w tę konwencję. Natomiast chyba największa, można powiedzieć, eksplozja filmów na ten temat pojawiła się pod koniec lat dwudziestych w związku z dziesięcioleciem odzyskania niepodległości. To było wtedy bardzo ważne święto, bardzo ważne obchody i w związku z tym jubileuszem powstało kilka filmów, które opowiadały właśnie o odzyskaniu niepodległości, o tej całej historii, o tej naszej drodze do niepodległości. I to były zarówno filmy fabularne, jak i filmy dokumentalne. Z filmów fabularnych jednym z ciekawszych był film Szaleńcy, opowiadający o trójce młodych chłopaków, którzy walczyli podczas pierwszej wojny światowej, a następnie podczas wojny polsko-bolszewickiej. Ten film zrealizowany był w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym. Również w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym powstała wielka ciekawostka, film dokumentalny Polonia Restituta. I to był film bardzo nowatorski jak na tamte czasy, bo dzisiaj, kiedy robi się jakiś film dokumentalny, to to jest niemal oczywiste, że korzysta się z jakichś archiwaliów filmowych, które powiązuje się jakąś współczesną narracją. Natomiast w tamtych czasach to nie było takie oczywiste i filmów w ten sposób jeszcze się nie robiło, a ten film, Polonia Restituta, został właśnie tak zrealizowany. To była taka kompilacja autentycznych, dokumentalnych materiałów filmowych kręconych w czasie pierwszej wojny światowej i jeszcze nawet nieco przed. I to była realizacja bardzo nowatorska, bo pozbierano właśnie z różnych archiwów, nie tylko polskich, ale europejskich, różne materiały dotyczące właśnie udziału polskich wojsk w pierwszej wojnie światowej i stworzono z tego film dokumentalny, który pokazywał przy pomocy tych autentycznych obrazów, jak to właściwie było i jak ta droga do niepodległości przebiegała.
Myślę, że do dzisiaj z wielką przyjemnością wracamy do polskiego kina z okresu międzywojennego. Oczywiście wtedy powstawało bardzo wiele filmów rozrywkowych, były komedie, melodramaty, filmy szpiegowskie. Wiele z nich pamiętamy, wiele wciąż możemy oglądać, ale właśnie jakby pan ocenił udział takich filmów niepodległościowych w tej produkcji międzywojennej?
W tamtych czasach wydaje mi się, że podejście do tego było zupełnie inne niż dzisiaj, ponieważ wtedy ta walka o niepodległość to było coś, co widzowie jeszcze pamiętali. Większość z nich jeszcze wprost brała w tym udział, więc to był temat, który był dużo bardziej chwytliwy, wydaje mi się, niż dzisiaj. I te filmy, które no dzisiaj mogą się jednym podobać, drugim nie, myślę, że w tamtych czasach były dużo bardziej entuzjastyczne odbierane przez publiczność, bo to było coś, co oni po prostu pamiętali i coś, co no, chcieli właściwie obejrzeć na wielkim ekranie.
A który, biorąc pod uwagę właśnie cały okres od roku tysiąc dziewięćset osiemnastego do trzydziestego dziewiątego, bo to był ten kolejny przełom w historii Polski, który z tych filmów dotyczących właśnie niepodległości, odzyskania niepodległości oceniłby pan najwyżej?
Oj, to jest bardzo trudne pytanie. Wydaje mi się, że jednym z ciekawszych tych filmów jest film również dokumentalny z trzydziestego piątego roku Sztandar Wolności. To także był film wykorzystujący archiwalne materiały filmowe z czasów pierwszej wojny światowej i Bitwy Warszawskiej. Natomiast jest to film dość ciekawie zrealizowany, jeśli chodzi o połączenie ze sobą tych materiałów. Jest do tego dołączony bardzo ciekawy komentarz lektorski i ten film to jest takie trochę inne spojrzenie na tamte wydarzenia i tamtą historię, więc wydaje mi się, że nawet z punktu widzenia dzisiejszych widzów to może być bardzo ciekawe, żeby zobaczyć w pewnym sensie na świeżo, jak wówczas patrzono na tamtą historię. Poza tym jest to film, który opowiada krok po kroku, jak doszło do tego odzyskania niepodległości, więc jest to taka ciekawostka historyczna, można powiedzieć, opowiedziana z pierwszej ręki.
Oczywiście jest pan filmografem, specjalizuje się pan w tym starym kinie, ale gdybym teraz zaproponował taki jednak troszeczkę przeskok do naszej współczesności, czy czasów bliskich jej, no bo przecież do dzisiaj wracamy do tych tematów filmowych, do dzisiaj czerpiemy z archiwaliów. Powstają ciągle nowe filmy o tamtych latach, choćby no, z ostatniego sezonu Piłsudski czy Legiony, ale wcześniej były inne tytuły. Oczywiście zmieniła się optyka, tak jak pan mówił, współczesna publiczność pewnie już inaczej odbiera filmy o tych wydarzeniach, no ale właśnie, jak pan to ocenia, czy współcześnie odnajdują się w tej tematyce, mam na myśli filmowców polskich.
Właściwie to ciężko mi powiedzieć, bo szczerze mówiąc to ja tak mocno pasjonuję się i tak mocno wsiąkłem w to kino przedwojenne, że rzadko wychodzę poza te ramy i niezbyt wiele współczesnych filmów oglądam. Ale wydaje mi się, że te filmy również są ciekawe, chociaż są bardzo inne. No one reprezentują po prostu zupełnie inne spojrzenie. No bo jednak patrzymy na to z perspektywy no teraz już stu lat i te wydarzenia no widzimy trochę inaczej, rozumiemy trochę inaczej.
Patrzymy i oceniamy je inaczej, bo też zupełnie inną wiedzę na temat całego tła historycznego mamy, więc wydaje mi się, że to jest ciekawe, żeby skonfrontować właśnie, jak te filmy współczesne różnią się od tych filmów sprzed kilkudziesięciu lat i jak różni się to podejście do tej historii.
A ważna informacja jest taka, że do tych najstarszych polskich filmów możemy wrócić, możemy je oglądać.
Gramofonie, to w gramofonie mam cały ten gram, gram, gram.
Na razie jednak gramofon odstawiamy na bok, by wrócić raz jeszcze dziś do rozmowy z Michałem Pieńkowskim, filmografem z Filmoteki Narodowej Instytutu Audiowizualnego.
Trójka. Program Trzeci Polskiego Radia.
W takim dniu jak dzisiaj na pewno myślimy o tych wydarzeniach sprzed ponad już stu lat. No i na szczęście mamy wciąż do filmów opowiadających o roku chociażby tysiąc dziewięćset osiemnastym dostęp. No i tutaj chciałem pana zapytać, gdybyśmy sięgnęli do bogatych zbiorów Ninateki, czy właśnie Filmoteki Narodowej Instytutu Audiowizualnego, to do czego współcześnie możemy jeszcze dotrzeć, co możemy zobaczyć i gdzie szukać tych filmów?
Część z tych filmów dostępna jest na naszym portalu internetowym Ninateka. Są to filmy już odrestaurowane cyfrowo, ponieważ już od blisko dziesięciu lat pracujemy nad rekonstrukcją cyfrową poszczególnych zabytków filmowych, jeśli chodzi o polską kinematografię, zwłaszcza tę przedwojenną. I niektóre z tych filmów właśnie w takiej już odrestaurowanej postaci są na Ninatece dostępne, a są to Cud nad Wisłą z roku dwudziestego pierwszego, Dla ciebie Polsko z roku dwudziestego, wspomniani dziś Szaleńcy z dwudziestego ósmego oraz te dwa filmy dokumentalne Polonia Restituta i Sztandar Wolności. Te filmy w odrestaurowanej cyfrowo wersji można zobaczyć na naszej stronie internetowej.
I rozumiem oczywiście, to jest oglądanie zupełnie nieodpłatne.
To jest oglądanie nieodpłatne, legalne, także spokojnie, z czystym sumieniem można na tę stronę wchodzić i, no i zapoznawać się z tą historią filmów.
A czy są jakieś może też jakieś jeszcze inne ślady, drobne fragmenty filmów, które nie zachowały się w całości?
Takich filmów jest całkiem sporo właściwie. Są w naszych zbiorach również takie filmy, które zachowały się jedynie w strzępach i w związku z tym dotychczas nawet nie bardzo było okazji, żeby je prezentować publiczności. Dotyczy to zwłaszcza filmów fabularnych, ale jest również dużo filmów dokumentalnych, które można zobaczyć na repozytorium cyfrowym Filmoteki Narodowej Instytutu Audiowizualnego. To jest druga strona internetowa, na której można oglądać te materiały. I tam z kolei są różne fragmenty kronik filmowych, fragmenty reportaży i wśród nich także można zobaczyć materiały zarówno te autentyczne z czasów pierwszej wojny światowej, jak i na przykład obchody kolejnych rocznic odzyskania niepodległości.
No to jeszcze zapytałbym specjalisty o jego ulubiony film opowiadający właśnie o tematyce niepodległościowej. Czy to będzie dokument, czy fabuła?
No ja to akurat mam troszeczkę inne podejście do tych filmów jako osoba, która przy nich pracuje i no muszę powiedzieć, że bardzo lubię film Sztandar Wolności, bo po prostu praca nad rekonstrukcją cyfrową tego filmu była niesamowicie pasjonująca i bardzo trudna właściwie, więc lubię ten film, bo to było po prostu bardzo duże wyzwanie dla filmografa, a ja takie wyzwania lubię.
A na czym polegała tutaj ta trudność i to wyzwanie?
Problem był w tym, że nie mieliśmy żadnego scenariusza ani oryginalnej dokumentacji dotyczącej tego filmu, więc nie wiedzieliśmy, jak on właściwie w oryginale wyglądał, a do naszych czasów zachowało się kilka dość mocno różniących się między sobą wersji, ponieważ ten film był dość szeroko dystrybuowany za granicą i to właściwie na całym świecie, więc y, mamy w swoich zbiorach fragmenty kopii eksploatacyjnych amerykańskich, nawet mamy kopię w języku portugalskim, prawdopodobnie przeznaczoną na rynek południowoamerykański. Te kopie dość mocno między sobą się różniły, a poza tym tych kopii do naszych czasów zachowało się bardzo dużo, bo to było aż kilkanaście kopii tego filmu i poskładanie z nich jednej, tej oryginalnej wersji, no to było naprawdę właściwie można powiedzieć, że duże wyzwanie detektywistyczne, żeby odkryć całą historię tego filmu, odłączyć od niego wszystko to, co nieoryginalne, to, co zostało do niego dodane w ramach tej trwającej kilkadziesiąt lat zagranicznej dystrybucji i zbliżyć się do tego oryginału, którego właściwie nie znamy. To było naprawdę duże wyzwanie.
Czyli cud nad Wisłą, tak?
Zdecydowanie, można tak powiedzieć.
Właściwie, czy jest taki jeden moment, który moglibyśmy określić jako ten początek niepodległej polskiej kinematografii?
To by było bardzo trudne, dlatego że przede wszystkim bardzo mało filmów z tego wczesnego okresu zachowało się do naszych czasów, więc niewykluczone, że istniały pewne filmy, o których my nawet dzisiaj nie wiemy, więc wytyczenie takiej jednej granicy, jednego punktu w historii to jest rzecz dość ryzykowna.
Mhm. Na pewno po roku